Cześć, tu Ślepa nie głupia. Witaj w serii, nowej serii Gotuję zmysłami. Dziś tak tematycznie, kochani, grzybki. Dostałam dzisiaj pięknego grzyba, 8-centymetrowy kapelusz, jeden grzyb, 4 słoiczki. No to co, trzeba obrobić, nie? Wiecie, lepiej z sąsiadami nie zadzierać, jak przynoszą ci grzybki. <laughs> Kochani, pewne rzeczy sobie już podszykowałam, bo dzisiaj bardziej chcę Wam powiedzieć o gotowaniu zmysłami. Bez wzroku, bez patrzenia da się, a jednocześnie może podchwycicie mój przepis na grzybki. W każdym razie przyprawy, jakich użyłam, to jest tak: pieprz, skąd wiem, ziarenka pieprzu są malutkie, ziele angielskie zupełnie inaczej szeleści, mówiąc krótko. Idąc dalej, w bardzo podobnym słoiczku mam moją ulubioną, ukochaną przyprawę. Jest to kozieradka, fantastyczna, korzenna przyprawa. Pachnie obłędnie. To jest to, co robię zawsze. Ja nie mam, jak widzicie, opisanych przypraw. Słoiczek brudny, <laughs> poużywany, ale w każdym razie nie mam opisanych, więc wącham każdą przyprawę, jaką chcę użyć, szczególnie jeżeli używam przypraw podobnych do siebie strukturą, jak na przykład bazylia, oregano suszone, wtedy to wąchanie jest absolutnie konieczne. Liść laurowy też zupełnie inaczej szeleści, może tego nie słyszycie, ale spróbujcie sobie w domu, fajna sprawa. Także też wiem, że jest to liść laurowy, tak? Czy się pomyliłam? Nie, no nie, nie pomyliłam się, no jak się pomyliłam? Liść laurowy, słuchajcie, ja nie dam ziela angielskiego, szczerze powiedziawszy trochę zapomniałam, a już teraz nie będę szukała. Zrobię bez. Ale oczywiście kolejna rzecz, zabrałam się za grzybki, bo dostałam je w prezencie od sąsiada, w zasadzie grzyba, jednego dużego osaka, czyli koźlarza z czerwoną czapą. Nie miałam gorczycy. I mówię, co teraz, kurczę. I słuchajcie, abstrahując od firmy, to nie jest reklama, ale musztarda francuska. Genialna sprawa, daje lekko pikantny posmak. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, ma w sobie gorczycę, białe wino, jest lekko słona. W związku z tym zaraz dojdę do zalewy. Zalewę zrobiłam dużo mniej słonszą niż powinnam. To wszystko dodałam do słoiczka, czyli do każdego słoiczka dodałam 3 ziarenka pieprzu, po tam troszkę listków laurowych. Ja się nie trzymam przepisu, bardziej tak patrzę mniej więcej po wielkości słoika i ilości dodanych do niego produktów. Oczywiście wkroiłam cebulkę do każdego po słoika po trochu.
Dodałam po pół łyżeczki musztardy francuskiej i dosłownie szczyptę, tak cyt, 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 cyt kozieradki, dosłownie szczyptę, tak? Jeśli chodzi o zalewę, ja nie zalewam wrzątkiem, ale nie dlatego, żebym się poparzyła, czy jakkolwiek, chociaż jest to prawdopodobne tak samo jak w waszej kuchni, tylko fakt jest taki, że i tak pasteryzuję słoiki, więc po co narażać się na niebezpieczeństwo. Grzybki wcześniej sparzyłam w wodzie osolonej, ocedziłam cedzakiem, wyszedł cały talerz, a z tego te 4 słoiczki. No i będę zalewała za chwilę zalewą, która ma na litr wody szklanka octu i tu znów niestety dolałam ciała, mianowicie nie zauważyłam, że nie mam octu spirytusowego, a uważam, że w pewnych daniach to jest must have i w tym przypadku tak jest, więc no spróbuję eksperymentalnie pierwszy raz. Dałam swojego octu owocowego, nie szparagowego, bo taki też mam zrobiony ocet szparagowy, ale stwierdziłam, że no, zabiję zupełnie ten zapach grzyba, więc dałam szklankę na litr wody, szklankę octu owocowego, w zasadzie półtorej, bo on jest delikatny, no niecałe półtorej, tak szklanka, wiecie, z hakiem, nie? Nie wiem, może szklanka i nie wiem nawet w sumie jak to powiedzieć, wiecie, tak na oko, na smak. Czyli wlałam najpierw szklankę, posmakowałam, było dla mnie za mało kwaśne, więc dodałam jeszcze trochę. Dodałam 4 łyżki cukru brązowego. No i co? Jedyne co, to temperatura wody jest taka, żeby po prostu, żeby te wszystkie rzeczy się rozpuściły. A i dałam pół łyżki soli. Powinnam dać łyżkę, ale no, tak jak mówię, w słoiczkach jest już musztarda francuska, która jest słona. A, nie powiedziałabym Wam. I dodałam jedną rzecz, którą uwielbiam stosować. Ona nie jest zdrowa. Od razu mówię, moja kuchnia raczej nie jest kuchnią jakoś nie wiadomo jak zdrową. Tak mi się wydaje, chociaż zupełnym shitem też nie jest. W mojej ocenie. I teraz idąc dalej, do każdego słoiczka dodałam jeszcze <laughs> szósty smak umami. Bo mamy kilka smaków i szósty smak umami, moi drodzy, to jest nasza stara, dobra przyprawa, którą znacie jeszcze z domów, a być może niektórzy z domów babć. To jest po prostu Maggi w płynie. Dlaczego Maggi w płynie? Dlatego, że Maggi jest na bazie sosu sojowego, a sos sojowy jest szóstym smakiem umami. Mega wykręca dania, gorąco polecam spróbować. On też sam sobie jest słony. Ile go dam, tak dosłownie chlap, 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 czyli takie jedno puknięcie. On ma dydek, to wiecie, to nie jest takie nalanie, tylko takie śrub, śrub, śrub do każdego słoika i co? No i oczywiście słoiki wyparzyłam i tak dalej, zaleję zalewą, będę pasteryzowała.
Natomiast jak zalewam, no bo wiecie, jak się widzi, no to kurczę, sobie zalejecie, nie? A ja robię tak, oczywiście już widzicie, asekuracyjnie mam położoną, mam nadzieję przynajmniej, że widzicie, jak nie, to asekuracyjnie mam położoną dość grubą ścierkę. Tutaj troszeczkę sobie już podsunęłam moją miseczkę z zalewą. Koniecznie plastikowa lub szklana chochla, chochelka mała, dlatego że wszystkie potrawy kwaśne reagują z metalem i nie polecam w ogóle gotować ani w garnkach metalowych, na przykład kwaśnej pomidorówki, czy już nie daj Boże ogórkowej. Po pierwsze zmienia smak, po drugie no wydzielają się tam jakieś tam rzeczy, nie? Tak przynajmniej czytam. Kolejna pomagaczka. Ja ją tu schowałam, bo nie miałam miejsca wcześniej, co prawda wyparzyłam, ale kolejną moją świetną pomagaczką jest taki lejek. On mi tu już pękł, więc muszę uważać, na pewno porozlewam, ale on ma takie, widzicie, dwa, mam nadzieję, że widać, Jezu, jak nie, to postaram się opowiedzieć, takie dwa wloty, jeden grubszy, a w środku taki ciut szerszy i to jest do tych większych, szerszych słoików, ale do takiej małej musztardówki tak zwane też jest git, widzicie, fajnie obejmuje, a ten węższy wszedł do środka słoika, trzon, a te ja sobie zrobię ten większy słoik, a tak nie wiem czemu, ale spróbujemy. I teraz tak, biorę sobie chochelkę z zalewy, słoiki są naładowane do 3/4, jak skąd wiem, no upchnęłam, tak wiecie, tak popłukałam to jedno, później upchnęłam jeszcze łyżeczką, też żeby nie było za ciasno, ale co najważniejsze, po prostu sprawdziłam paluchem, nie? Czy jest na 3/4, czy nie. Wy to widzicie, ja muszę sprawdzić palcem. Dalej, biorę sobie trochę zalewy, porozlewam na pewno, bo przyznaję, oj, widzicie, że ta łyżka jest niewygodna. Takie rzeczy też się zdarzają, dlatego pozwoliłam się już przygotować, czyli spadł mi lejek, bo jakbym od początku Wam wszystko pokazywała, to ten film trwałby chyba z 30 minut, a wy nie lubicie takich filmów. Proszę bardzo, zalewa jest na chochli. Skąd wiem, że nie wycieka, bo słyszę, tak, że nie cieknie mi po bokach, już jak podnosiłam z garnka. I teraz na chwilę będę cicho. Ślu i tak gdzieś mniej więcej dotąd jest, no może dotąd, czyli na 1/3 mam troszeczkę więcej zalany słoik, tak? Ja to po prostu słyszę słuchem. Polecam Wam spróbować, moi drodzy. Czekajcie, na chwilę się, że tak powiem, uciszę. O, przelałam. No i widzicie. Trochę ciężko mi się jest tak skupić, no ale to nic.
Przelałam, zaraz zobaczę ile, no grubo przelałam, więc teraz trzeba zareagować. Jak reaguję? Nie biorę całego słoika, nie leję, wiecie, z powrotem do miski, bo po prostu by mi się nie udało. Teraz trochę zgrzeszę, bo nie powinnam tego robić metalową, ale plastikowej nie mam. I po prostu ujmę. Ujmę to, co i sprawdzam paluchem. Oczywiście wiadomo, że w moim przypadku i każdym przypadku, gdzie ktoś, tak jak wy, no, używacie dłoni, one muszą być wcześniej, przynajmniej ja mam taką zasadę, przemyte nie tylko mydłem, ale przede wszystkim octem. No i dlatego nie mam octu, bo zużyłam większość na czyszczenie dzisiaj kuchni, dezynfekowanie. Może czyszczenie, jak się spojrzycie, że gdzieś jest pochlapane, to dużo powiedziane, ale na dezynfekcję. Wracając. W tym momencie może mam troszeczkę za dużo nalane. Postaram się popukać, osłuchać chlupanie, ponieważ <laughs> wylało mi się na szmatkę. O, jest git, moim zdaniem. Wyjdzie w praniu, jak będę gotowała słoik, pasteryzowała. Teraz wycieram słoik, oczywiście standardowo, tradycyjnie dookoła papierem, ręcznikiem papierowym. No po czym przygotowałam sobie również suche zakrętki, a przynajmniej gdzieś tu była ta duża. No i zakręcam, tak? Wiecie co, nie mogę jej znaleźć, więc pozwolę sobie darować już kwestię zakrętki. Na końcu zakręcam, odstawiam, zrobię kolejne słoiczki, a później będę pasteryzowała. Więc tak, nie mając wzroku jak najbardziej można. Wącham, smakuję, słyszę, dotykam. To są moje pozostałe zmysły, z których korzystam przy gotowaniu i muszę Wam powiedzieć, że odczuwam bardzo dużą różnicę w stosunku do tego, kiedy byłam przyzwyczajona korzystać prawie że tylko ze wzroku i ze smaku. Dlatego, że na przykład ile razy zdarzyło się Wam, no mi się zdarzyło parę razy, jak widziałam, zrobić w ten sposób, że mieliście bardzo drobną sól, bardzo drobny cukier, no i spojrzeliście, a dobra, cukier, nie, chlast i dżem był o smaku soli. Czy też słony. No, przy słonym karmelu by to przeszło, ale przy słonej porzeczce, no może niekoniecznie. O, może porzeczka to jeszcze nie jest dobry przykład, ale przy słonej brzoskwini to by już nie dało rady. I słuchajcie, no i co? No i tyle, no i zakręcam i jedziemy dalej. Także Serdecznie dziękuję Marysi i Maciejowi za dostarczenie mi jednego grzybka. 9 cm kapelusz przepiękny, dorodny, tak zwany osak, czyli koźlarz z czerwoną czapeczką. Znaczy z rodziny koźlarzy, nie pamiętam jak się nazywa. Ja chodziłam na grzyby, teraz nie mogę, więc tym bardziej serdeczne dzięki za grzybka. Grzybki są już w słoiczku i będą na zimę pasteryzowane. Polecam skorzystać, gdy nie macie gorczycy, nie załamujcie się, musztarda francuska, jeśli jest pod ręką, to fajnie, korzystajcie. Pół łyżeczki na dosłownie, no na ten słoiczek większy dałam 3/4 łyżeczki, ale na te mniejsze słoiczki, takie wiecie, musztardówki, to jest pół łyżeczki tej przyprawy, znaczy musztardy francuskiej. Genialna sprawa, fajny smak, no i mój wymysł, dodawanie szczypty kozieradki, bardzo fajnie podkręca smak. A Wy jakie macie przepisy na marynowane grzybki? Takie raczej jak w domu, babuni, mamy swoje własne. Eksperymentujecie czy nie? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików z serii Gotuję zmysłami. Zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka i widzimy się następnym razem. Jak zwykle muszę ponownie podejść do aparatu, żeby go wyłączyć. Buziaki. O, gdzie wy jesteście, kochani, bo jak mi iPhone wyląduje w przyprawach, a bardziej w słoikach, to będzie grubo. <laughs> No, trzymajcie się, na razie. Spokojnego wieczorku.